Witam wszystkich bardzo serdecznie. E, tutaj mam resztkę słomy i zakupiłem paszę. E, siedemdziesiąt pięć kilo, tu mamy pięćdziesiąt, a tutaj jest kolejne dwadzieścia pięć. O, kogut deptał tą czarną. E, I co? E, kotek sobie je tutaj od łososia skórkę, nie? I dzisiaj będę przestawiał, w sensie y, będę wkładał nowe poidło, poidło nowe. W zasadzie to stare poidło, ale te, te poidło będziemy przekładać, bo, y, bo już po prostu jest zimno, dużo piją w środku, także przyda się takie poidło w środku. Więc zaraz będę to montował. Myślę, jakby tu też zrobić z tym grubszym. Muszę jakąś deskę chyba kupić, bo większą tu będzie ok. Ale bym musiał właśnie coś grubszego kupić. Yy, bardziej szerszego bym powiedział. Dobra. Yy, więc co? Zobaczymy tutaj. Zaczęło w ogóle bardzo mocno padać. Silek nie zamykałem, one się schowały na chwilę. O, tutaj kura odwiedziła te tutaj. Ale seramy zamknąłem. I tak były cały dzień w środku, więc i tak je zamknąłem, mówię. Ale musimy otworzyć tutaj. O kurczę, ta tutaj nosi chyba. Ta czarna. Bo nie wydaje mi się, żeby ta, y, ta młoda znosiła już. No, raczej, raczej na pewno, nie? Więc kurczę, tutaj musiałem do, to zaczepić. Dobra. Zobaczymy sobie te jajka. Przede wszystkim. Nie no, mi się wydaje, że to są, że to są tej czarnej, nie? Tak, to są raczej tej czarnej. I szybko im sprzątnę tutaj, bo już mają brudną. A, moi drodzy, tutaj, dobra, zaraz je wezmę. Więc widzimy się za chwileczkę. Dobra, także silki sobie ładnie tutaj chodzą. Ja już tutaj sprzątnąłem, mają nową słomę. Ta słoma jest coś taka ciemna. Nie wiem, czy nie z zeszłego roku, czy jak, nie wiem. E, ziarno już mają z paszą do pełna zasypane, wodę też czystą mają, także brachmy są już zrobione. Bierzemy patyk I zamykamy. Dobra. Także tu już jest wszystko zrobione fajnie. E, jeszcze, o, posypałem też tym proszkiem tam do dezynfekcji ubrań, żeby było tak fajnie zdezynfekowane. I jeszcze co muszę zrobić? Jeszcze muszę... E, o, mamy jedno jajeczko od silek. Jeszcze na pewno muszę wziąć wodę, wymienić i dosypać żarcia. Przygotować. Zaraz pójdziemy sobie sprawdzić, ile nioski nam dzisiaj jajek złożyły. Ale przed tym... O, właśnie tutaj mamy już poidła uszykowane. Muszę je wyszorować i napełnić. Także zaraz biorę tą właśnie, dobra, od tego i muszę im mieszankę zrobić. Dobra, zamykam. Dobra, więc muszę im zrobić mieszankę i zaraz się widzimy. Także kotek sobie tutaj leży. Nie wiem, czy zobaczycie. Wejdę tutaj. O, ładnie sobie leży. A my tymczasem lecimy zebrać jajka. Jak widzicie, już poidło zimowe, mogę tak powiedzieć, sobie stoi. Z tym poidłem się lepiej jednak pracuje. No, bo nie przewalą wiadra i w ogóle. Tutaj musiałem zebrać trochę tej brudnej słomy, bo wywalają tą paszę i robią z tym, co chcą. Ale co ja chciałem powiedzieć? A, no bierzemy w zasadzie, tu odłożymy na chwilę sobie te jajka i bierzemy wytłaczanki i lecimy zbierać. Yy, tylko włączę flesza. Jak widzicie, mam tu ten yy, wiadro wielkie, bo będę wysypywał słomę z gniazd, bo będę czyścił, więc tylko włączę flesza i się widzimy. Dobra, mam już flesza i lecimy od lewej. No widzicie, gniazda już są brudne, bo o, wszystko się lepi, bo ten mały kurczak tu nocuje i tylko, tylko to przeszkadza. Tu mamy dwa, co daje nam pięć. O, dobra, odsunę może to. Także lecimy sobie tutaj wyżej. Trzy, więc mamy już osiem. Tutaj mamy pięć, co daje nam trzynaście. O Jezu, jeszcze wytłaczankę muszę wyjąć, dobra. Także mamy trzynaście.
Dobra. I tutaj jest kura, i tutaj także zaraz widzimy się, jak je zdejmę. Dobra, więc tutaj mamy dwa jajka. No wiem, denerwujesz się, nie? Nie wiem, czy ona jeszcze zniesie, czy jak. I tutaj mamy cztery, co daje nam dziewiętnaście jajek. Dobra, i jeszcze dwa. Okej. Mamy dziewiętnaście jajek. Jeszcze zobaczę, czy tutaj nie ma. Nie, nic nie ma, bo wczoraj tutaj się niosły. Także duża rozbieżność, bo wczoraj trzydzieści jeden, dzisiaj dziewiętnaście. No ale dobrze. Jest ok. Więc ładnie. No cicho, cicho. dziewiętnaście jajek. Więc widzimy się za chwilę, jak już będę miał zrobione gniazda. Także gniazda już są zrobione. Sami zobaczcie. Tutaj też im lekko słomy dodałem. Wziąłem starą, bo już też było tak zabrudzone. I co? W zasadzie to teraz sprzątanie useram. Tutaj na czas sprzątania będzie trzeba przyjść tutaj. Więc już sobie zapalę światło, żebym widział tam dokładnie. Też zdezynfekujemy im e, tym, jak to było? Miętalem, o. I będzie wszystko dobrze. Także, no oni też tam mają brudne, także wszystko im, im umyjemy i będzie ładnie. Także widzimy się za chwilę. Już się zrobiło ciemno, więc zamykamy kurki, ale jak zwykle wchodzę, o, a ta jedna załóżmy przy wyjściu i wychodzą, nie? Więc to jest akurat słabe z ich strony. Także lecimy sobie tylko do... A, dobra, chwilę. Weźmiemy kota na polowanie, może coś złapie tam. I za chwilę się... Także mysz jednak nie ma. Kot już sobie wszedł, ale to nie nagrywałem. Sobie poszukał i nic nie ma. Może będzie później. Albo się wczoraj wystraszyły. Czują kota i już są sprytne i nie przychodzą. Ale raczej nie sądzę, prędzej czy później tu przyjdą. A zobaczymy, jak tu u Brahmy. Czy ta... No właśnie, się zastanawiałem, może, że, czy ta czarna tam czasem nie, nie śpi z nimi.
Bo... A właśnie, zaraz pójdziemy e, poszukać jej, bo ona najprawdopodobniej śpi na krzesłach e, poza wybiegiem. Ale to zobaczymy. Tutaj widzę, że ładnie sobie chodzą. Paszę można im trochę dać jeszcze. Ale generalnie o. Nie, nie pokażę wam, dobra. Muszę wziąć tak, otworzyć, wam pokażę. O Jezu, nie. No, ładnie, podoba mi się. Ta hodowla bardzo ładnie wygląda. O, fajnie się prezentują. Dobra. Trochę zdjęć porobiłem. I... I co? Tutaj muszę zmienić tylko kurki zamknięte, jedno jajeczko. E, ziarno uzupełniłem, wodę również mają. Okno jest zamknięte, a temperatura wynosi czternaście stopni. O, bo to jest co dwa. Także czternaście stopni. I zobaczymy jak rano, e, jak kur-, jak, ile mogą takie kurki nagrzać lub e, po prostu mm, jaką temperaturę utrzymają. O. Czy spadnie, czy wzrośnie, jak to będzie. A tymczasem tutaj zamknę. O, dobra. Tutaj też bym musiał jakiś inny mechanizm do tego zastosować, wydaje mi się. Ale no, jak na razie jest ok. Się sprawdza. Może nie jest to tak profesjonalne. A prowizorka pełna. Ale... Ale jest dobrze. Dobra, tutaj tylko mi się coś zahaczyło. Dobra. Dobra, zaraz to zrobię poza filmem. A idziemy jeszcze do poszukać tej kury. W ogóle jak najszybciej muszę zapakować tą paszę w plastikowe pojemniki. Dobra, rozłączamy światło. Gasimy. I idziemy. Sprawdza się bardzo dobrze ta lampka. Naprawdę super. No tutaj. I zobaczycie, gdzie siedzi ta kura. Tylko tak idź, idź, idź. Także zaraz wam pokazuję już. Raczej się orientujecie, gdzie jesteśmy. Tutaj kład, tutaj od tyłu, za szopą. I patrzcie, czy jej nie ma? Nie ma skubanej. Tutaj, patrzcie, nawet zostawiła po sobie ślady. Gdzie spała? Tutaj. No tutaj nigdzie nie ma jej. Także, no nie wiem, gdzie ona może być. Może gdzieś już się schowała. Jezus, co te kury tu robią? Patrzcie, tutaj jedna, tu druga. I one wchodzą do środka, a nie.
No, także albo weszła już ta kura, nie wiem jak, albo sobie nocuje gdzie indziej. Ale nie mam pomysłu nawet, gdzie może nocować. Chyba że tu gdzieś w szopie. Ale nie widać jej. Dobra. Także kot gdzie jest? Kici, kici, kici. Kici, kici, kici. A tam czeka. Chce polować. No. Także moi drodzy, ja się z wami żegnam. Oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, yy, łapce w górze i miłym komentarzu. Do następnego odcinka. Cześć.